Król wezwał mnie do siebie. Ciekawe, jakie ma dla mnie zadanie tym razem. O, Czerepek. Królu, mam dla ciebie ważną misję. Słucham. Jak wiesz, nasz konflikt z Hordą coraz bardziej się zaostrza. Twoja misja będzie polegała na przedostaniu się na pole bitwy i pokonaniu tylu wrogów, ilu zdołasz. Tak jest. Udanych łowów. To nie powinno być zbyt trudne. I tak oto nasz Czerepek rozpoczął swoje łowy. Atak z zaskoczenia. Idź, uciekaj kolego z flagą, uciekaj. Przytrzymam ich. Nie. Nie rozbroisz mnie. Uciekaj, uciekaj, ja się nimi zajmę. Ja ich zatrzymam. Nie. Nie próbuj nawet go zabić, nie próbuj tego. Muszę mu pomóc. O nie, spokojnie, zemszczę się na nich, zemszczę się. Zobaczą, co to jest gniew przymierza. Zobaczą, jak się kara jednego straconego z naszych. Tak. O nie, co on zrobił? Co on zrobił? Teraz cię dopadnę, teraz cię mam. Haha. Widzicie, to jest właśnie siła przymierza. Zajmiemy się teraz tobą, kolego. Zajmiemy się tobą. Nie znam cię, ale wiem, że możesz być niebezpieczny i zajmiemy się tobą. Mogę ci to obiecać. Nie przeżyjesz nawet w wodzie, nawet w tej wodzie małej. Nie zdążysz się utopić, zabijemy cię. Dobijcie go, koledzy, dobijcie go, tak. Ja pomogę naszemu flagowemu. Nie uciekaj za daleko. Osłaniam cię. Haha, Munkin, na nas. Chyba sobie żartujesz. Dopadniemy i ciebie. O nie. Dorwali naszego flagowego. Nie wybaczę wam tego.
Zabiję was wszystkich. W imię przymierza. W imię króla. Nie, nie uciszaj mnie. Muszę się wycofać. Muszę się wycofać. Nabrać siły. Teraz wrócimy.
I'm out of range.
Nie będziesz mnie tak bezczelnie atakował.
That's still recharging.
O nie. Warrior. Oślepienie, tak jest. Teraz załatwimy waszego mnicha. Zobaczymy, jak się będziecie czuć bez jego wspaniałego leczenia. Mnichu, nadchodzę! Pokonam cię!
It's too far away.
Ha! Co ty na to? Poczuj moją siłę, poczuj mój gniew. Poczuj gniew całego przymierza. Przymierze przemawia przeze mnie. Ha, ha. Okej, jedziemy załatwić następnych.
That spell isn't ready. I can't cast that.
Nie uciekaj z tą flagą, nie uciekaj. Oj, nasz wspaniały druid sprzed paru sekund. Nie! Czemu ja biegam w kółko? Nie!
That's still I can't cast that.
Priestie. Nie! Uciekam! Nie zdążyłem. Uciekaj, póki możesz. Załatwię twoich kolegów. No chodźcie tu.
That's still recharging.
Nie pokonacie mojego żołnierza. Nie uda wam się. Nie! Kolego, przeżyj! Nie daruję wam teraz tego. Pokonaliście jednego z najlepszych ludzi, jakie ma przymierze. Musicie go dorwać, chłopaki. Ja zajmę się tym wojownikiem.
That's still recharging.
I co teraz powiesz? Co teraz powiesz? Ha, ha, ha. Co się stało? A, no tak. Coś słyszałem, że będę się pojawiał w różnych klipach. Dobra. Zajmiemy się teraz priestem, kolejnym priestem, tylko tym razem innym. Juris. Tak się chyba nazywasz. Nie wiem, nie widzę tego dokładnie. Ale już po tobie. Teraz druid. Zajmijcie się nim. Ja się muszę wycofać. Szybko, zajmijcie się nim. Tak. O, Warlocku, wybrałeś zły dzień na zaatakowanie nas. Przymierze cię dopadnie. Nic ci nie da straszenie nas. Możemy ci zapewnić jedynie szybką śmierć. Może nie tak szybką, bo masz jakieś dziwne sztuczki, ale na pewno właśnie o to chodziło. Teraz następny. Na pewno przyszliście tu razem, wy barbarzyńcy. Giń.
O nie. Nie będziesz strzelał w naszych ludzi. Nie po tym, co tutaj się stało przed chwilą. Dostałeś strzałę w kolano i nie przeżyłeś tego. Teraz zajmiemy się wojownikiem. Ha, ha. Przysunął mnie do siebie, dobrze. Nie uciekniesz. Dorwę cię. Masz za swoje. Giń, tak jest. Znowu Priest. Szybko tu przyszedłeś po swojej porażce. Bardzo szybko to zrobiłeś. Ale nas jest tu więcej niż ciebie, niż was. Znowu Warlock. Nie uda ci się to. Nie wiem, co planujesz, ale nie uda ci się to. Teraz zajmiemy się drugim. Ha, ha. Nie przychodzi się na bitwę nieubranym, kolego. Zajmiemy się znowu wojownikiem. Tym razem mamy naszego wspaniałego żołnierza Rogala Bausa. Jest bardzo dobry. Nie znam go, nigdy go wcześniej nie spotkałem, ale wiem, że jest dobry. Każdy żołnierz przymierza jest dobry. Ha, zajęliśmy się tobą. Widzisz, to właśnie jest praca zespołowa. Ale mają naszą flagę. Nie. Nie mogę wam na to pozwolić. Muszę przejąć flagę. Muszę ją odebrać. O nie, Kitalin. Nie uda ci się to, nie tym razem. No co? Patrz, kolego Rogalu. Patrz, jak twój przyjaciel druid ginie. Patrz i płacz. Zabiję go na twoich oczach. Moje skrzydełka. Jestem czerwony ze złości. Teraz ciebie, zabiję cię. Kolejny przyszedł nieubrany na pole bitwy. Niedobrze. Horda nigdy się nie nauczy. Trzeba ich nauczyć lekcję. Trzeba im dać tą lekcję na stałe. Musicie zrozumieć. Z nami nikt się nie równa. Nie dacie nam rady.
I'm out of range.
Ale czemu ja tutaj uciekłem? Nie kontrolowałem swoich ruchów. Przepraszam was, koledzy. Teraz jeszcze zabijemy Priesta. I pożegnamy się z wami. Trzymajcie się wszyscy. Na razie.